Działki. Z tych 84 działek 37 już jest podłączonych, 12 następnych w tej chwili jest w trakcie podłączania, bo zadeklarowali, ale niestety 16 działek ma odcięty prąd. I przyłącz tego prądu nastąpi dopiero po podłączeniu wszystkich, którzy są w kolejce i czekają. To nie tak, że ktoś sobie, a dzisiaj nie włączę, a jutro mi to włączę. Nie, nie, nie. Jak kogoś żeśmy odcięli, jest wyrzucany na sam koniec kolejki oczekujących na podłącz. Mieliście Państwo na to 4 lata. W tej chwili zasadę my ustalamy. Czekaliśmy cierpliwie 4 lata. Nie zrobiliście tego, więc w tej chwili my mamy swoje zasady i trzymamy się ich ostro. Bez wyjątków. Po to mamy 6 elektryków, służbę i odcinamy. Przypadki jakiejkolwiek kombinacji, zauważenia majstrowania przy liczniku, zauważenia, bo weszliśmy na działeczkę i zobaczyliśmy, że tynk jest troszeczkę oddrapany. Działkowiec stwierdził, że nic nie robił. Po zdjęciu licznika okazało się, że chciał usunąć kabel zasilający na lewo. My w tej chwili jesteśmy w stanie, mamy w tej chwili 76 działek namierzonych i z tych 76 podejrzewam, że z połową się rozstaniemy. Najprawdopodobniej, bo 90% kontroli kończy się tym, że się odcina instalację albo się pozbywa działkowca. To jest jeżeli chodzi o prąd. Następne to jest cięcie drzew i porządkowanie alejek. Dostaliśmy od naszych sponsorów, jednego ze sponsorów, takie tabliczki ładne. Tamte, które są na alejkach, już te przeżyły się. Będziemy wymieniać w tej chwili na każdej alejce. Każda alejka będzie taką drewnianą tabliczką oznaczona. Mam nadzieję, że przed jubileuszem zdążymy. Od 1 do 25 będziemy to wieszać. Mam nadzieję, że Państwo nam pomogą przede wszystkim przy usuwaniu drzew i krzewów wokół słupów energetycznych. Nie ma możliwości, żeby koło słupa energetycznego było drzewo albo krzewy. Żeby elektrycy nie mogli się dostać. Nie ma możliwości, żeby drzewa dochodziły, gałęzie dochodziły do linii energetycznej.
Koszty związane z działalnością statutową to kwota 67 587 zł.
Protokół Komisji Mandatowej Walnego Zebrania Sprawozdawczego w ROD Wisła w Krakowie, ulica Klasztorna, dzień 2.4.2016. Na walnym zebraniu sprawozdawczym... Za daleko? Za blisko. Dobra. ROD wybrano komisję mandatową, która ukonstytuowała się w następujący sposób. Przewodniczący ja, czyli Janusz Smoliński, sekretarz pani Teresa Smolnik i członek Irena Kurek. Komisja mandatowa na podstawie listy obecności stwierdziła, że w zebraniu uczestniczy 97 członków, co stanowi 27,3%.
Zgodnie z paragrafem pierwszym statutu PZD walne zebranie musiało się odbyć w drugim terminie, ponieważ było za mało obecnych. A zgodnie z paragrafem drugim zebranie jest prawomocne w drugim terminie przy tej ilości osób, które jest. I może podejmować uchwały. Lista obecności stanowi załącznik do obecnego protokołu. Podpisano sekretarz pani Teresa i przewodniczący Smoliński.